Podszedłem do My First Gran Turismo z mieszanką ciekawości i sceptycyzmu, napędzaną różnymi opiniami, które widziałem online. Niektórzy nazywają to demo Gran Turismo siedem, co ma sens, biorąc pod uwagę darmowy charakter i ograniczoną zawartość. Rozumiem to porównanie, sprawia wrażenie okrojonej wersji, zaprojektowanej, by dać graczom przedsmak pełnej gry. Z drugiej strony brakuje w nim rzeczy takich jak trofea, co wzmacnia etykietę demo. Sama rozgrywka jest interesująca. Wypróbowałem wyścig arcade z A E osiemdziesiąt sześć, które nawiasem mówiąc potrzebuje muzyki Eurobeat, Music Rally i klasyczne testy licencji. Chociaż instrukcje krok po kroku i wyjaśnienia są pomocne dla nowicjuszy w wyścigach symulacyjnych, samo prowadzenie samochodu wydawało się trochę dziwne. Niektórzy wspominali, że samochody sprawiają wrażenie unoszenia się lub że świat porusza się wokół nieruchomego samochodu i zdecydowanie to zauważyłem. Prowadzenie wydawało się dziwne, prawie jakby ktoś grał na klawiaturze, a nie na kontrolerze. W połączeniu z kolizjami ogólne wrażenie nie było najpłynniejsze. Ktoś nawet porównał to do Super Smash Bros. Z samochodami i szczerze mówiąc, nie jest to całkowicie nietrafione. Mimo dziwactw w prowadzeniu, demo służy jako przyzwoite wprowadzenie do wyścigów symulacyjnych, zwłaszcza dla osób niezaznajomionych z gatunkiem. Jeden z komentujących wspomniał, że nigdy wcześniej nie lubił symulatorów wyścigów, ale to demo wystarczająco go wciągnęło, by rozważył zakup kierownicy. To dowód na jego przystępność. Jednak inni zwrócili uwagę na brak wyzwań i uproszczenie torów w dalszych sekcjach, co może zniechęcić bardziej doświadczonych graczy. Ogólnie rzecz biorąc, My First Gran Turismo to mieszana torba. To miły gest ze strony Polyphony, by zaoferować darmowy przedsmak rozgrywki G T, ale dziwna fizyka jazdy i ograniczona zawartość pozostawiają mnie z pytaniem, czy naprawdę oddaje magię pełnej gry. Chociaż może zachęcić niektórych nowych graczy, to wielu, w tym mnie, pozostawiło z pragnieniem bardziej dopracowanych i wciągających wrażeń z jazdy. Pozostają mi też pewne palące pytania. Dlaczego jeszcze nie ma wersji na P C? I co to była za piosenka w pierwszym wyścigu?